Dzień dobry. Czy mogłabym z Panią przeprowadzić wywiad?
Dobrze.
Chciałabym Pani zadać kilka pytań na temat tegorocznych Igrzysk Olimpijskich, które odbyły się w Rio. Chciałabym Pani się zapytać o to, jak Pani zdaniem poradzili sobie nasi sportowcy.
Moim zdaniem poradzili sobie bardzo dobrze, zdobyli dużo medali i myślę, że było dobrze.
A czy jakaś osoba, sportowiec bardzo Pani zaimponował?
No na przykład Anita Włodarczyk, złoty medal, rekord świata, bardzo dobrze rzuciła.
Czyli jest Pani bardzo zadowolona z naszych sportowców.
Tak, jestem bardzo zadowolona z naszych sportowców.
Dziękuję Pani za przeprowadzony wywiad i proszę o dalsze kibicowanie naszym sportowcom.
Dziękuję. Dzień dobry. Chciałabym zadać kilka pytań na temat boiska, na którym się aktualnie znajdujemy.
Dobrze.
Czy korzysta pan często z tego boiska?
Tak. Bardzo często.
Z kim pan jeszcze gra?
Z kolegami.
Czy koledzy też są zadowoleni z boiska?
A ja wiem.
Czy boisko zostało umieszczone w komfortowym miejscu?
Bardzo.
Dziękuję za udzielenie wywiadu.
Proszę bardzo.
Do widzenia.
Mam do pani kilka pytań. Mogę je zadać?
Oczywiście.
Jak się wabi pani pies?
Czapi.
Jak się pani nim opiekuje?
Daję mu jeść, pić, bawię się z nim, zmieniam mu regularnie posłanie, wychodzę z nim na spacery, różne takie.
Co dostaje najczęściej do jedzenia?
Karmę oraz kiełbaski.
Śpi sam czy z panią?
Sam.
Na podwórku czy w domu?
W domu.
Dziękuję za wywiad. Do widzenia.
Do widzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mogę pani zadać parę pytań?
Tak.
Co pani myśli o naszej gminie?
Że jest bardzo duża i fajna.
A najbardziej co się pani podoba?
Rynek, na którym stoją co wtorek i piątek targowiska.
A co pani myśli o banku?
Nie wiem, bo nigdy tam nie byłam.
<laughs> Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Dzień dobry, chciałabym z panią przeprowadzić wywiad na temat kasztanów.
Dobrze.
Czy zbiera pani kasztany?
Tak, bardzo lubię je zbierać.
A czy tego roku będzie dużo kasztanów?
Patrząc po tych tutaj kilku drzewach, myślę, że będzie ich sporo w tym roku.
A czy włącza się pani w akcję chronienia kasztanów?
Tak, włączam się.
Dziękuję za przeprowadzenie wywiadu. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Witam, mogę pani zadać kilka pytań?
Oczywiście.
Jak ma pani na imię?
Dagmara Grocholewska.
Gdzie pani mieszka?
W Pakosławiu.
Ile ma pani zwierząt?
4 psy i 6 kotów.
Jak one się nazywają?
Psy Doda, Simba, Scooby i Brutus, a koty Mruczek, Daisy, Tomek, Pusia, Rudzielec i Krewetka.
Ma pani swoje ulubione?
Tak, koty.
Jak pani się nimi opiekuje?
Daję codziennie im jedzenie, bawię je i daję do popicia mleko.
Dziękuję pani za wywiad.
Proszę.